Joanna Jędrzejczyk stoczy w sobotę jedną z najważniejszych walk w swojej karierze. Polska mistrzyni sztuk walk zmierzy się z Weili Zhang. Nastroje między fighterkami nie są dobre, a Chinka, która już obrażała Jędrzejczyk, zaczęła mścić się na jej rodakach. Nagranie wideo, które obiegło świat, pokazuje, jak bardzo sportsmenka nie lubi polskich kibiców. Joanna Jędrzejczyk i Weili Zhang to jedne z największych rywalek w zawodowych sportach walki. Polka i Chinka szykują się do walki w sobotę, która już teraz zapowiada się bardzo emocjonująco. W dużym stopniu dlatego, że sportsmenki się bardzo nie lubią, a już teraz dochodzi między nimi do wybuchu emocji. Kiedy Chinka weszła na konferencję prasową i zobaczyła polskich kibiców, zdecydowała się pokazać im środkowy palec. To bardzo poruszyło Jędrzejczyk, która zaczęła atakować słownie Chinkę, jednak ta odpowiedziała jej, żeby się zamknęła. Na takie słowa polska zawodniczka zareagowała bardzo dobitnie. Zamknę ci usta moją pięścią, nie masz pojęcia, co to znaczy być mistrzynią. Jesteś przehajpowana, jesteś tylko zwykłą dziewczynką, która płacze w środku. Pokażę ci to, udowodnię ci to w sobotę. Wykrzykiwała Jędrzejczyk do Zhang. Joanna Jędrzejczyk to obok Karoliny Kowalkiewicz najbardziej popularna zawodniczka M M A w Polsce. O walce Karoliny, a w zasadzie jej katastroficznych skutkach informowaliśmy Was w filmie widocznym na ekranie. Zostaw po sobie ślad w sekcji komentarzy, a ja już będę się żegnał. Do usłyszenia.